Przez lata setki tysięcy ekspedycji próbowało rozwikłać wszystkie tajemnice istniejące na Ziemi. Wydaje się jednak, że im więcej badamy, tym więcej pytań i dziwnych rzeczy wychodzi na światło dzienne. Dołącz do nas, gdy będziemy badać najnowsze i kontrowersyjne odkrycia archeologiczne. Numer 1. Rzymskie rękawice bokserskie. Boks istnieje jako sport niemal tak długo, jak ludzie chodzą po ziemi. Wygląda na to, że zawsze istnieli sportowcy chcący walczyć między sobą o dominację i zawsze była też publiczność chętna im kibicować. Pierwsze wzmianki o boksie jako sporcie pochodzą sprzed 3000 lat w starożytnym Egipcie. Jednak niedawne odkrycie w Northumbrii w Anglii pokazało, że starożytni Rzymianie również byli fanami tej słodkiej nauki. Te dwa skórzane zestawy, znalezione w rzymskim forcie Vindolanda w regionie, to prymitywne rękawice bokserskie, które mają około 1000 lat. Chociaż wiemy, że Rzymianie lubili boks, są to jedyne dwie zachowane rękawice, jakie udało się odnaleźć. Uważa się, że różne jednostki armii rzymskiej walczyły ze sobą w meczach bokserskich, aby przechwalać się prawami i supremacją. Jego przyjaciele również słynęli z tego, że lubili obstawiać wyniki walk. Ta konkretna para była dobrze znoszona i kochana, ich właściciel myślał o nich wystarczająco dużo, aby je załatać, zamiast je wyrzucić. Prawdopodobnie zrobił to dopiero wtedy, gdy w końcu nie dało się ich naprawić. Numer 2. Nekropolia Minia. Najsłynniejszą starożytną nekropolią Egiptu jest Sakkara, która w ostatnich latach przyniosła niezliczone znaleziska archeologiczne i prawdopodobnie będzie to robić przez następną dekadę. Nie jest to jednak jedyna znana starożytna nekropolia w kraju. W lutym 2018 roku archeolodzy odkryli kolejne w Minia, czyli ponad 240 km na południe od Kairu. Chociaż w Minia odnajdywano już cmentarze, ten pochodzący z późnego okresu faraonów był do tego czasu przeoczony, mimo że był znacznie większy. Część grobowców znalezionych na nekropolii należy do osób znanych egiptologom, w tym do arcykapłanów Touta i ich krewnych. Jeden z nich został specjalnie nazwany Djehutyirds i jest jednym z pięciu głównych arcykapłanów tego bóstwa, pochowanym wraz z co najmniej 40 członkami swojej rodziny i licznymi figurkami, przykładami doskonałej ceramiki i innych przedmiotów pogrzebowych. Do tej pory archeolodzy otworzyli i w pełni zbadali 13 miejsc pochówku, a w przyszłości powstaną kolejne. Być może pewnego dnia nekropolia Minia będzie tak znana jak Sakkara. Numer 3. Średniowieczne ruiny w Finlandii. Na początku 2018 roku uczniowie szkoły w Turku w Finlandii byli zszokowani, gdy podczas prac remontowych w szkolnej sali gimnastycznej odsłonięto dawno zapomniane średniowieczne ruiny.
Wiele średniowiecznych ruin Turku zostało zniszczonych w 1827 roku, kiedy przez miasto przetoczył się ogromny pożar, który spalił ponad 3/4 budynków. Szkołę wybudowano już po pożarze, ale obecnie wiemy, że prace prowadzono bezpośrednio na pozostałościach co najmniej dwóch średniowiecznych domów i odcinku ulicy. Archeolodzy uważają, że gdyby kontynuowali kopanie, a także podnieśli boisko szkolne, znaleźliby większą część ulicy i prawdopodobnie jeszcze kilka domów. Szkoła nie jest zbyt entuzjastycznie nastawiona do tego pomysłu i chciałaby, aby archeolodzy oddali im salę gimnastyczną. Władze lokalne również próbowały ostatnio znaleźć sposób na zachowanie starożytnych ruin bez powodowania szkód w szkole. Jedną z możliwych opcji jest dokończenie odkopywania ruin, położenie podłogi w sali gimnastycznej i jednoczesne otwarcie podziemnego muzeum. Numer 4. Skarb Penra. Skarb Penra został tak nazwany, ponieważ był znajdowany rozproszony na kilku polach w Penr w Kumbrii w Anglii przez ponad 200 lat. Czas, jaki upłynął od odkrycia pierwszego artefaktu w skarbie do odkrycia najnowszego, czyni go jednym z najbardziej niezwykłych znalezisk skarbów w historii Wielkiej Brytanii. Skarb obejmuje zestaw szczególnych srebrnych broszek Penan wykonanych w X wieku. Pierwszy egzemplarz, dużą broszkę z ostem, odnaleziono w 1785 roku. Druga, niemal identyczna z pierwszą, została odnaleziona w pobliżu w 1830 roku. Większość obiektów znajdujących się w skarbie została odnaleziona przez dwa pracujące blisko siebie zespoły archeologów, z drugą za pomocą wykrywaczy metalu w 1989 roku. Historycy uważają, że duże broszki zostały pierwotnie złożone celowo blisko siebie w 930 rok, ale nie są pewni, czy pozostałe przedmioty zostały celowo porzucone, czy też zakopane w tym samym czasie. Te broszki są w stylu, który po raz pierwszy spopularyzował się w epoce rzymsko-brytyjskiej, ale styl ten został przejęty przez wikingów, a te broszki w rzeczywistości prawie na pewno pochodzą od wikingów. Numer 5. Zmumifikowana syrena odkryta w Kołczy w Japonii wywołała zdziwienie i spekulacje zarówno wśród mieszkańców, jak i ekspertów. To stworzenie, które mierzy około 30 cm długości, ma górną część przypominającą człowieka i dolną część przypominającą rybi ogon. Mumia, znaleziona w starożytnej świątyni, datowana jest na około 300 lat i była przedmiotem lokalnej czci, przez niektórych uważana za mityczne stworzenie o właściwościach leczniczych. Syrena została poddana różnym testom naukowym, w tym analizie DNA i badaniom radiologicznym, w celu ustalenia jej autentyczności.
Wyniki tych badań były mieszane i często kontrowersyjne. Niektórzy naukowcy uważają, że może to być skomplikowane dzieło taksydermii, polegające na łączeniu części różnych zwierząt, prawdopodobnie małpy i ryby, co było powszechną praktyką w Japonii i innych częściach Azji w pewnych okresach historycznych w celu tworzenia ciekawostek. Odkrycie w Kouchi ożywiło zainteresowanie legendami o syrenach i stworzeniach morskich w kulturze japońskiej. Syreny, znane po japońsku ninjo, są opisywane w folklorze jako stworzenia, które mogą zapewnić długowieczność i zdrowie tym, którzy je zjadają, chociaż mogą również przynosić pecha, jeśli zostaną schwytane lub uszkodzone. Do świątyni, w której znaleziono mumię, wzrosła liczba odwiedzających, których przyciągają legendy i tajemnice otaczające to stworzenie. Zjawisko to wywołało dyskusję na temat autentyczności i pochodzenia zmumifikowanej syreny, rodząc pytania o skrzyżowanie mitu, rzeczywistości i ludzkiej fascynacji nieznanym. Numer 6. Czaszka z metalowym implantem to jedno z najbardziej fascynujących i tajemniczych odkryć współczesnej archeologii. Czaszka ta, znaleziona na stanowisku prekolumbijskim w Dolinie Lambayeque w Peru, należy do kultury Sikan, która kwitła między 750 a 1375 rokiem naszej ery. Tym, co czyni to odkrycie niezwykłym, jest wszczepienie metalowej płytki do czaszki, najwyraźniej wykonywane jako wczesna forma operacji czaszki. Płytkę wykonaną ze stopu złota i miedzi umieszczono w celu zakrycia urazu głowy, prawdopodobnie spowodowanego tępym uderzeniem. Zabieg ten świadczy o zaawansowanym jak na tamte czasy poziomie wiedzy medycznej i umiejętności chirurgicznych. Badania dotyczące osteointegracji, podczas której kość łączy się z metalem, sugerują, że pacjent przeżył operację, co wskazuje na niezwykłe zrozumienie medycyny i umiejętności prekolumbijskich chirurgów. Kultura Sikan znana jest ze swoich umiejętności w metalurgii, zwłaszcza w tworzeniu bardzo skomplikowanych przedmiotów ceremonialnych i ozdobnych. Jednak zastosowanie tych umiejętności w medycynie otwiera nowe perspektywy na poziomie rozwoju technologicznego i naukowego starożytnych cywilizacji Ameryki Południowej. Ta wszczepiona czaszka rodzi również pytania o cel operacji. Mogła to być interwencja medyczna mająca na celu uratowanie życia danej osoby, praktyka rytualna mająca na celu leczenie chorób duchowych lub kombinacja obu. Precyzja cięcia i umiejscowienia płytki sugeruje zaawansowaną technikę i głębokie zrozumienie anatomii człowieka. Ponadto odkrycie wpisuje się w debatę na temat wymiany wiedzy między kulturami starożytnych. Niektórzy teoretyzują, że mógł mieć miejsce kontakt z innymi zaawansowanymi cywilizacjami, co umożliwiło wymianę technik medycznych i technologicznych. Podsumowując, wszczepiona metalem czaszka kultury Sikan jest uderzającym świadectwem pomysłowości i umiejętności cywilizacji prekolumbijskich, ujawniającym nieznane aspekty ich wiedzy medycznej i zdolności do wykonywania skomplikowanych interwencji chirurgicznych. Numer 7. Gigantyczny szpon Moe.
Moły to grupa 9 różnych gatunków ptaków zamieszkujących Nową Zelandię, które nie potrafiły latać i wymarły prawie 2000 lat temu. Podczas wykopalisk archeologicznych w 1986 roku archeolodzy dokonali zaskakującego odkrycia szponu moły w jaskini. Naukowcy odkryli, że nie była to tylko kość, ale zarówno mięśnie, jak i skóra pozostały nienaruszone, w przeciwieństwie do zmumifikowanych ciał typowych dla starożytnych kultur. Największy z odkrytych moły miał ponad 3 metry wysokości i ważył ponad 226 kg. Bez wątpienia prawdziwy gigant. Numer 8. Trójpalczasta mumia, zaprezentowana światu przez badacza Jaimea Maussana, to jedno z najbardziej kontrowersyjnych i dyskutowanych znalezisk współczesnej archeologii. Ta mumia, odkryta w 2017 roku w pobliżu Nazca w Peru, mierząca około 1,68 metra, wywołała ożywioną debatę ze względu na jej niezwykłe cechy anatomiczne, które obejmują trzy długie palce każdej dłoni i stopy, wydłużoną czaszkę i nietypową budowę kości. Mumię poddano kilku testom datowania węglem 14, które wykazały wiek od 1700 do 1800 lat, co plasuje ją na okres prekolumbijski. Jednak autentyczność i pochodzenie mumii były przedmiotem sceptycyzmu i kontrowersji w środowisku naukowym. Wielu ekspertów twierdzi, że mogło to być oszustwo lub modyfikacja znanych szczątków ludzkich. Zdjęcia rentgenowskie i tomograficzne wykazały strukturę kości, którą niektórzy badacze uważają za ludzką, ale z modyfikacjami. Zwolennicy autentyczności mumii, tacy jak Mossan, argumentują, że może to być dowód na istnienie nieznanego gatunku humanoidalnego lub wizyty istot pozaziemskich w starożytności. Jednym z najbardziej intrygujących aspektów mumii jest obecność metalowych implantów wewnątrz ciała, co skłoniło niektórych do spekulacji na temat zaawansowanej technologii wykorzystywanej przez tę rzekomą cywilizację. Dodatkowo skóra mumii wydaje się być pokryta białą substancją, prawdopodobnie używaną w procesie mumifikacji. Odkrycie było prezentowane na różnych forach i w mediach, wywołując zarówno entuzjazm, jak i krytykę. Badania nad mumią są kontynuowane, a zespoły naukowców starają się ustalić jej prawdziwe pochodzenie i charakter na podstawie bardziej zaawansowanych analiz genetycznych i morfologicznych. Numer 9. Kwadratowy zun czterech kóz. Kwadratowy zun czterech kozłów może brzmieć jak grupa przypadkowych słów, ale w rzeczywistości jest to chińskie naczynie rytualne z brązu. Konkretnie jest to kieliszek zun, czyli rytualny kieliszek do wina.
Historycy w Chinach uważają, że artefakt ma ponad 3000 lat, co czyni go reliktem epoki późnej dynastii Shang. Jak wyraźnie sugeruje nazwa artefaktu, wazon jest otoczony przez cztery kozy ze zwiniętymi rogami, co czyni go całkowicie wyjątkowym w zapisach archeologicznych. Dziś można go znaleźć na wystawie w Chińskim Muzeum Narodowym, ale po raz pierwszy odkryto go w wiosce Huangkai w prowincji Hunan w kwietniu 1938 roku przez dwóch braci kopiących słodkie ziemniaki na zboczu góry. Jest to największy kwadratowy zun swojej epoki, jaki kiedykolwiek odkryto, a także przedstawia płaskorzeźbę czterech splecionych smoków towarzyszących czterem kozłom. Plac Czterech Kozłów w rzeczywistości zniknął po ukryciu go na przechowanie podczas II wojny światowej, ale ostatecznie został przeniesiony w 1952 roku. 7 lat później został wysłany do Narodowego Muzeum Historii Chin, ale później tego samego roku został przeniesiony do Muzeum Narodowego z Chin. Rok. Numer 10. Serapeum Aleksandryjskie. Świątynie odgrywały niezwykle ważną rolę w świecie starożytnym. Bez względu na to, do której cywilizacji się odnosisz, zawsze znajdziesz świątynie poświęcone bogom. Świątynie te były równie imponujące i majestatyczne, jak sami bogowie, których oddano w nich cześć. Wybitnym tego przykładem jest Serapeum w Aleksandrii. Ta wspaniała świątynia jest wyraźnym przykładem miejsca przekraczającego dwa światy, gdyż jak wielu z Was zapewne wie, Aleksandria znajduje się w Egipcie, ale sama świątynia ma swoje korzenie w kulturze greckiej. To dlatego, że znajdował się w greckiej dzielnicy miasta. Serapeum, starożytna świątynia, była bardzo popularnym celem pielgrzymów i turystów z całego świata. Powszechnie znana była ze swoich niesamowitych właściwości leczniczych, które przyciągały ludzi z całego świata poszukujących ulgi w swoich dolegliwościach. Ponadto świątynia słynęła z rytuałów związanych z płodnością, co skłoniło wiele par do udania się tam, aby się modlić i prosić o błogosławieństwo posiadania dzieci. Przykłady te wyraźnie pokazują ogromny wpływ i moc świątyń w tamtym czasie. Dla wielu stanowiły one nadzieję na uzyskanie tego, czego chciały, a jednocześnie zapewnienie sobie lepszego życia. Numer 11. Średniowieczny pierścień w Izraelu. Na początku 2018 roku ogrodnik Dekel Ben Shitrit opiekował się roślinami w ogrodach społecznościowych w Galilei, kiedy odkrył wśród roślinności mały pierścień. Podniósł go, wyczyścił i był zafascynowany widokiem ludzkiej postaci wyrytej na jego powierzchni. Dekel chciał dowiedzieć się więcej o tym, co znalazł, więc zamieścił zdjęcie na Facebooku i poprosił o radę.
To właśnie tam przykuł uwagę lokalnych historyków i archeologów, którzy szybko zdołali potwierdzić, że pierścień pochodzi z epoki średniowiecza, a przedstawiona na nim postać to święta Mikołaj. To by wyjaśniało, dlaczego ma aureolę i nosi pastorał biskupi. Określenie dokładnego wieku pierścionka może nigdy nie być możliwe, ale jest prawdopodobne, że został on wykonany pomiędzy XII a XV wiekiem. W świecie zachodnim święty Mikołaj jest kojarzony z Mikołajem lub świętym Mikołajem, ale w średniowieczu był patronem podróżników, żeglarzy, kupców i pielgrzymów. Pierścień najprawdopodobniej należał do pielgrzyma udającego się do lub z wybrzeża, ale mógł też należeć do kupca. Numer 12. Starożytna strzała z Yukonu. Yukon, najbardziej wysunięta na północny zachód prowincja Kanady, jest zaskakująco lodowym miejscem. Jednak w ostatnich latach lód zaczął się topić, uwalniając przy tym relikty przeszłości. W styczniu 2018 roku archeolodzy w Yukonie znaleźli strzałę z miedzianym grotem, której grot wciąż był mocno przymocowany do kolczastego trzonu. Broń jest w niemal nienaruszonym stanie, ale ma ponad 1000 lat. Jest to jeden z najstarszych miedzianych artefaktów, jakie kiedykolwiek znaleziono w północnej Kanadzie. Według kanadyjskich historyków strzała została wystrzelona przez starożytnego myśliwego, który chciał zabrać do domu karibu na mięso. W momencie wystrzelenia strzała stanowiła najnowsze osiągnięcie technologiczne. Jeszcze około 1000 lat temu myśliwi w tym regionie zamiast strzał używali broni do rzucania zwanej atlatl, ponieważ w tej części świata nie wynaleziono łuku i strzał. Morfina. Stary kawałek szachowy. Przeprowadzamy się do Norwegii, gdzie archeolodzy uważają, że mogą być coraz bliżej odkrycia początków szachów. Tę 800-letnią figurę szachową odkryto w Tonsberg w styczniu 2018 roku. Tonsberg zawsze budził zainteresowanie norweskich archeologów, ponieważ jest najstarszym miastem w kraju. Figura szachowa została odkryta w ruinach budynku z X wieku i uważa się, że pochodzi z tej samej epoki. Artefakt jest wykonany z poroża i mógł kiedyś mieć w środku ołowianą podpórkę, która zapewniała, że po umieszczeniu na desce pozostanie w pozycji pionowej. Zainteresowanie ekspertów wzbudził fakt, że dzieło zostało zaprojektowane zgodnie z tradycjami islamskimi, bez przedstawienia postaci ludzkich na jego powierzchni. Obecność tego utworu w Norwegii dodatkowo wzmacnia teorię, że szachy przybyły do Europy z Bliskiego Wschodu, gdzie z pewnością grano w szachy w VI wieku, a ich historia może sięgać jeszcze dalej. Brak postaci ludzkiej utrudnia identyfikację przedmiotu, ale eksperci są niemal pewni, że jest to koń.